Kurczę, mam tak mało Nutelli, nie wystarczy nawet na kanapkę. A wy macie tak dużo. Tak, super, ale nawet taki słoik zjem w mgnieniu oka. Zgadzam się. Jak zawsze pierwszy zje ten, kto ma najmniejszą porcję. A więc May, zaczynasz. Nie mam nic przeciwko temu. Żadna łyżka nie zmieści się do tak małego słoiczka, więc będę musiała użyć palca. Kurczę, nawet on się nie mieści. Jest po prostu za gruby. To nie było miłe, przestańcie. Poza tym wymyśliłam już, jak szybko wyjąć Nutellę. Spójrzcie na tę malutką łyżeczkę. To właśnie ona pomoże mi zjeść te pyszności. Chciałabym mieć wieczny zapas Nutelli. Ten słoiczek skończył się, zanim się obejrzałam. Alex, teraz twoja kolej. Ekstra, w końcu mogę coś zjeść. Jakie to wygodne, że nie muszę nic wymyślać, bo po prostu mogę zjeść Nutellę zwykłą łyżką. Może podzielisz się ze mną? Ja też chciałabym zjeść więcej Nutelli. Więcej Nutelli? Jasne, otwórz buzię. Ej, tak nie wolno! Jestem naprawdę głodna. Dobra, spróbujmy jeszcze raz. To nie fair. Dobra, więcej nie będę. Oczywiście, że nie. Teraz na pewno zjem Nutellę. Bardzo ci dziękuję. Co ty zrobiłaś? Oblizałaś moją łyżkę. Czym ja teraz będę jadł? Nie wiem, ale to było naprawdę dobre. Jeszcze raz dziękuję. Nie ma za co. Jak mam to jeść? Chyba będę musiał użyć ręki. Jest trochę za duża. Teraz pojawia się kolejny problem. Jak ją wyjąć? Najwyraźniej tu nie ma zbyt wielu opcji. Nie zależy mi na słoiku, najważniejsze, żeby moja ręka była wolna. No i zostało jeszcze trochę Nutelli. Fu, jakie to niehigieniczne. I co z tego, ale smaczne. Jane, teraz twoja kolej. No w końcu, tak długo na to czekałam.
What?
Oczywiście nie będę jadła rękami, mam do tego dużą łyżkę. Mieliście rację, Nutella jest niesamowita. A ja mam pomysł, jak wykraść dla siebie jeszcze trochę kremu czekoladowego. Cześć! Dlaczego mnie straszysz? Przez ciebie upuściłam łyżkę do Nutelli. Teraz muszę ją wyciągnąć.
Oh no!
Nie sądzę, żeby Jane dała radę wyjść z tego wiadra bez pomocy. Dzięki, to była świetna zabawa. Znalazłam się w czekoladowej krainie. Teraz sama wyglądasz jak czekolada. Znowu mam jakieś maleństwo, tym razem arbuz. Ja mam większy. A ja mam największy ze wszystkich. To właśnie nazywam szczęściem. No i przynajmniej będziesz mogła jako pierwsza zjeść smakołyk. To też jest fajne. Wolałabym jeść jako ostatnia, ale żeby arbuz był większy. Jakie to jest twarde. Ale smakuje magicznie. Pomoże mi zrobić fajną sztuczkę.
Tadam! Alex, twoja kolej. Dobra, ale najpierw muszę pomyśleć, jak pozbyć się skórki, która pokrywa całego arbuza. Jest gruba. Mam nadzieję, że zwykły nóż załatwi sprawę. A teraz muszę tylko dostać się do miąższu. I gotowe! Co za soczysta kulka! Wspaniały arbuz! Mogę go jeść! Co się tak spieszysz? Udławisz się. Wszystko jest okej. Ojej! Ostrzał! Kryjcie się i uważajcie na głowy! Przepraszam, to pestki z arbuza utknęły mi w gardle. Już myślałam, że tu zginiemy. Jedyną rzeczą, która mnie ucieszyła, była wiadomość, że nadal mam arbuza do zjedzenia. Muszę zrobić w nim mały otwór, żeby uzyskać sok. Zobaczcie, jaki fajny projekt wymyśliłam. Teraz z tego kranu do mojej szklanki będzie kapał sok arbuzowy. Tak, i to dosłownie kapał. Będziemy tu siedzieć przez całą wieczność. Dobra, będę czekać na mój sok tak długo, jak będzie trzeba. A tymczasem sobie pośpię. Śpij sobie, a my tutaj się pobawimy. A może myślisz o tym, co ja? Tak. Podkradniemy jej sok, dopóki śpi. Alex, potrzymaj jej głowę, żeby się nie obudziła, a ja wezmę szklankę. Super! Udało się! Teraz możemy pić ten magiczny sok. Co? Sok? Gdzie? Gdzie jest mój sok? Jak śmiecie mnie okradać? Przecież spałam, to niesprawiedliwe. Ale jakie pyszne! Teraz sok jest znowu mój i szybko się nim zajmę. Był naprawdę smaczny. Zgadzamy się. Jane ma wielkie jajko. Ma ogromnego pecha. To nie jest śmieszne. Twoje jajko jest mniejsze, co oznacza, że jesz jako pierwszy. Mam alergię na jajka, nie wolno mi ich jeść, ale spróbuję go dla was. Nie mogę go rozbić, jest twarde. Nie martw się, mam magiczny nóż, który pomoże ci dobrać się do jajka. Bardzo dziękuję. Oczywiście nie spodziewałem się pomocy. Przyda się. No, nóż naprawdę pomógł. No to zobaczmy, jak smakuje to jajko. No i jak? Nie, jest obrzydliwe. Kurczę, jeśli jest takie niedobre, to jak ja sobie poradzę? Wiem, po co jeść surowe jajko, skoro można z niego coś przyrządzić? Mam małą kuchenkę z małą patelnią w sam raz na małe jajko. Czyż to nie urocze? W ciągu kilku sekund będę miała pyszne jajko.
A teraz wezmę mały talerzyk i założę mały śliniaczek. Myślę, że jajko jest już gotowe. Czas na jedzenie. Genialny pomysł! Zgadzam się, jest dobre? Bardzo dobre, wręcz pyszne. Po prostu nie zjadłam dziś śniadania, polecam. Nawet z małych jajek powstają smaczne dania. Jane, ja już skończyłam, więc teraz twoja kolej. Wiem, mam dużo siły, więc nie będę miała problemu ze skorupką. Wow, dlaczego moje jajko jest takie kruche? Co tam jest? To nie jajko, to piniata. Przydałby mi się kij. Ostrożnie, tu są ludzie. I co z tego? Nie interesują mnie ludzie, interesują mnie smakołyki, do których próbuję dotrzeć. Spójrzcie, tu jest cała góra cukierków i wszelkiego rodzaju słodyczy. Możemy się poczęstować? Nie. Błagamy. No dobra, tylko mi nie przeszkadzajcie. Kurczę, znowu mam najmniejsze wiaderko. Szczęściara ze mnie. Tym razem to ja mam prawdziwe szczęście, mam największe wiadro. May zaczyna jak zawsze. To wcale nie jest śmieszne. Dzisiaj nic mi się nie udało. Przynajmniej zjem kilka cukierków. Możesz je policzyć na palcach. I co z tego, są pyszne. Mam świetny pomysł, jak je zjeść. Użyję słomki, jest bardzo szeroka. To wszystko? Szybko poszło. To niesamowite, to znaczy, że moja kolej. Nie mogę się doczekać, żeby spróbować tego, co mam w wiaderku. Uwielbiam czekoladowe cukierki. Smakują rewelacyjnie. Super! Widzimy to po twoich zębach. I po twoim brzuchu. Teraz nadszedł czas, aby dowiedzieć się, co na mnie czeka.
Nice.
Wow! Dokładnie tak, jestem w szoku. Myślałem, że będzie dużo słodyczy, a tu jest jeden, ale gigantyczny cukierek. Nawet nie wiem, jak to się je. Chociaż nie, mam pomysł. Aby nie pobrudzić sobie buzi, przepiłuję cukierka na mniejsze kawałki. Zaczynam! Spójrzcie, to nie jest zwykły cukierek. W środku ma całą masę skittlesów.
Wygląda pysznie. Wiem, nie dostaniecie ani jednego. Nawet o tym nie myślcie. Wszystkie Skittlesy są moje, moje i są pyszne. Daj chociaż jednego. Nie, świetnie sobie radzę bez was. Kiedy ty będziesz zajmował się jedną połową, ja zajmę się drugą. Myślałaś, że tego nie zauważę? Wszystko widzę i już wiem, jak powstrzymać tę kradzież. To boli. Przynajmniej zapamiętasz, że nie wolno kraść. Najlepsze już zjadłem, teraz mogę zamienić słodyczy na coś małego. Wow. O, mam już dość. Masz ogromny brzuch. O żartuch, trzeba było się z nami podzielić. Nie ma się z czego śmiać. Tym razem czekają na nas Doritos. W sumie to lubię chipsy. Ale nie wziąłeś pod uwagę, że Doritos są bardzo ostre, a ja dostałam największą paczkę. Cieszę się, że dostałam najmniejsze opakowanie. To oznacza, że nie będę musiała długo cierpieć, a wszystkie chipsy zjem w mgnieniu oka. Skoro są tak małe, to nie powinny być zbyt ostre. Cool. A, myliłam się! To jest po prostu okropne. Nigdy w życiu nie jadłam nic ostrzejszego. Szkoda, że nie widziałaś swojej czerwonej twarzy. Wyglądałaś jak pomidor. Myślisz, że to śmieszne? Zobaczymy, jak ty będziesz wyglądać, kiedy będziesz jadł swoje chipsy. Spokojnie, jestem pewien, że przesadzasz. Nie mogą być aż tak straszne. Zaraz się przekonamy. Wcale nie są pikantne. Powiedziałbym, że są nijakie. Smakują mi. Cool. Zjadłbym ich więcej. Są pyszne. A może trochę wody? Nie, nie chcę, wszystko okej. Chipsy wcale nie są pikantne. Prościzna. Ojej, coś jest nie tak. No co, na pewno są dobre. I w ogóle nie ostre. To nie jest śmieszne, Jane. Została ci jeszcze cała paczka, zobaczymy, jak tobie pójdzie. Boję się, mam nadzieję, że nie wybuchnie tu pożar. O kurczę, opakowanie nie chce się otworzyć. Co mam zrobić? Bardzo prosto. Tak się składa, że mam w pobliżu nożyce ogrodowe. Dzięki, pomogłeś mi. Tylko spójrzcie, to jeden ogromny chips. Oh no! Jest naprawdę ostry. Jak mam to zjeść? Jest bardzo pikantny, nie będę tego jadła. Jedz, musisz. Dobrze, dobrze, już zaczynam. Mam nadzieję, że nic strasznego się nie stanie. Boli mnie nawet samo patrzenie na to. Zgadzam się.
Jane, wszystko okej? Nic mi nie jest. Biedna Jane, musimy ochronić ją i nas przed pożarem. Jane, żyjesz? Tak, żyję, ale nic nie słyszę. Wyglądasz świetnie. Jasne. Ethan, spójrz, to kola. Super. A ja mam taką małą butelkę. Razem nie mam szczęścia. Później będzie lepiej, a póki co siedź ze swoim maleństwem. W dodatku się nabijają. Dobra, nie ma co gadać, czas działać. Tak, chce mi się pić. Następnym razem uważaj, to boli. Ale pij dalej. Ekstra, no to jedziemy. Przecież ci mówili, żebyś była ostrożniejsza. Jestem po prostu zachwycona od takiej ilości coli. Bo to naprawdę super. Super, ale trzeba cię troszkę uspokoić. Ethan, papa. Pa. Co? Gdzie? Ratujcie mnie! Nie mam teraz czasu. Pojawiła się szansa, żeby ukraść trochę coli. Ale to jest pyszne. Co? Dlaczego puszki są puste? Gdzie jest kola? To nie ja. Jak śmiesz? To najstraszniejsza rzecz, jaka kiedykolwiek mi się przytrafiła. A mi ktoś ukradł kolę. Przykro mi, po prostu mieliście pecha. Fajnie, prawdziwy obiad. Z mojego ulubionego KFC. Uwielbiam ich skrzydełka. A ja uwielbiam, gdy tych skrzydełek jest tak dużo. A kto nie lubi? Tylko dlaczego ja mam najmniej? Nie martw się, wystarczy ci. Dobra, zjem to, co mam. Mało, ale i tak pysznie. Wreszcie porządny posiłek.
Yeah! Come on!
Ja też jestem bardzo głodny. Te skrzydełka to najlepsze danie w fast foodach. Było dobre, ale się nie najadłam. Już nic nie mam. O, widzę, że Ethan ma jeszcze sporo skrzydełek. Spadaj stąd. Właściwie Ethan nie ma ich aż tak wiele. To ja mam całą górę. Całą górę mówisz? Więc nie będziesz miała nic przeciwko, jeśli je podkradnę.
Co? Gdzie się podziało skrzydełko? Trzeba było nie zostawiać jedzenia bez opieki. Aha. Niech Julia myśli, że to ty ukradłaś wszystkie skrzydełka. Masz, jedz.
What?
Ekstra. Hej, gdzie są moje skrzydełka? To Ethan, patrz, skrzydełka są u niego. Ty złodzieju! Spójrzcie, ile frytek. Wcale nie tak dużo, malutka porcja. Ja mam trochę więcej, ale mam też ostrzejszy sos. Uff, mój nie jest taki ostry. Bo mój jest najostrzejszy.
Okay.
Proszę, nie chcę być pierwszy.
No!
Dobra, to ja zacznę. Chyba się pomyliłam. Sos jest bardzo ostry. Dobra, spadam stąd. Siadaj. Udowodnię, że sos wcale nie jest taki ostry.
Come on!
Zaczynam. Albo nie udowodnię. A, to jest takie ostre. Płonę. Uważaj.
What?
Uratowani. Uff, Ethan, twoja kolej. O nie. Jak mam dostać się na sam szczyt? Dzięki za pomoc. Dziękujesz? Będzie naprawdę ostro. To wszystko jest dziwne. Kurczę, jak dużo sosu. Szkoda, że on jest piekielnie ostry. Wystarczy, proszę, nie chcę więcej. No dalej, jedz. O nie, wieża upada. Jaka szkoda. Jakie to ostre. Trzymaj się, nie martw się, to wkrótce minie. Raz, dwa, trzy. Wspaniale, to moje ulubione ciasteczka. Ja też je uwielbiam.
What?
A ja mam największe. Bla, bla, bla. Ale to ja zjem pierwsza. Magiczne, rozpływają się w ustach. Oczywiście, że się rozpływają, są takie małe. Możecie sobie gadać. O, duszę się! Za co? Julia, teraz ty. Zaczynam. Jak cudownie pachnie, obłęd. Smakują jak coś, czego nie można sobie wyobrazić.
Come on!
Mam pomysł.
Amen.
To będą najsłodsze kolczyki, jakie kiedykolwiek widzieliście. I najsmaczniejsze. Ach, te dziewczyny. Kolczyki rzeczywiście można zjeść. Wyglądam rewelacyjnie. Coś jest z nimi nie tak. Ktoś się ugryzł. Co? Gdzie? Kto to zrobił? To są ciastka, trzeba je zjeść. Mam pomysł. Co się stanie, jeśli z tych ciastek zrobić fajne smoothie? Trzeba je tylko najpierw trochę pognieść, bo inaczej nie zmieszczą się w blenderze. Właśnie tak. Spójrzcie tylko, to niebieskie smoothie. Już teraz wygląda pysznie. Jedliśmy, no to można się napić. Wow, to niesamowite. Super, też chcę spróbować. Nie mam mowy, to mój koktajl. Cibus. Mam nadzieję, że nie wyszedł smaczny. Co nas czeka tym razem? Tak mało? Ale dlaczego? Mnie wystarczy, najważniejsze, żeby było pyszne. I tak ja mam najwięcej. A wy jedzcie sobie swoje paczuszki. Nie chwal się tak. Dlaczego mam tak mało? Tak wyszło. Czas na jedzenie. Nie będę się ociągać, skoro można zjeść wszystko naraz. Zgadzam się, ja też jestem bardzo głodna. Jedzmy już. Daj mi też. Trzymaj, to dziwne. Gdzie są wszystkie cukierki? Myślę, że masz po prostu dużą paczkę, a w środku żadnych cukierków. Charlotta, zobacz! Julia ma tylko garstkę cukierków. Czyli nie tylko ja mam pecha. Dajcie spokój, i tak nie lubię M&M's. Może ja będę miała ich dużo. Wow, jednak mam szczęście. Super, a ty, Julia, zostałaś bez cukierków. No i dobra. Jak ich dużo. Trzymajcie, wystarczy dla wszystkich. Smacznego! Dzięki, to bardzo miłe.